Hej, cześć, witajcie ludzie, tu znowu Ben, witam was wszystkich ponownie w świecie Valiant Hearts The Great War. Jak zapewne możecie pamiętać, w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i dzisiaj, powiem wam, widoki są piękne, ale i strasznie przerażające. Co mi coś podejrzanie wygląda. O Jezus, dobra, czyli już wiem, w którym miejscu nie mogę kopać. No dobra, są pozakopywane miny w tych miejscach. Aha, ale czy we wszystkich? Zaraz obczajmy te znaki, które są w tym miejscu. Tutaj jest pokazane, tu jest mina. Tu w tych dwóch miejscach również są miny. Freddi, zasłaniasz mi kurde ekran. Ale tutaj nic nie ma. Jest ten gaz, ale czy on mnie nie zabije? Nie wiem, czy ja nie za szybko przypadkiem wszedłem tutaj. Być może tam była jakaś ciekawostka. Tu zobaczmy, tu jest ciekawostka. Nie, tam chyba nie było żadnej ciekawostki, w sensie żadnego sekreciku. No dobra, ludzie. O Jezus, Jezus, ten gaz sądzę, że chyba nie jest zbyt przyjazny dla mnie. Ale coś mi O Jezus, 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 uciekaj, uciekaj. Jak to mnie zabiło niby? <clears throat> No cóż. W każdym razie... Zobaczmy tylko, czy ja zebrałem. To zebrałem chyba, to w tej grze się... Dobra. Saperka. No dobra. Pociśniemy dalej i jak najszybciej, bo nie chcę za bardzo, żeby mnie coś znowu zabiło. Na dół nie, czyli cały czas do góry. Dobra, Sharik i Freddi są tutaj, to Sharik, chodź tu. Przydasz mi się na coś. Możesz tam wejść, prawda? Możesz. Gdzieś ty wlezłeś, Sharik, więc idziemy na dół. A jednak nie idziemy na dół. Odciągnij go. Dzięki temu właściwie to nie jest gaz, to jest, kurde, co to? To jest jakiś dym chyba po prostu. On go tam odciągnął, dzięki temu nie będzie palił w tym piecu, ja sobie mogę tędy wejść. Zobaczmy, czy tu niczego nie ma, na wszelki wypadek właśnie coś tutaj jest. Idealnie. O Jezu, jaki jestem mądry. Znalazłem ciekawostkę. Dobra, głaskaj go tam ile możesz. Nie wiem, czy jak wyjdę, to on mnie nie zauważy. No właśnie. A Sharik se stoi i jeszcze skakał na łapach. Dobra, Sharik, musisz go zająć. Dobry pies. Giń. Znaczy no nie giń, ale po prostu padnij. Dobra, piesku, ja cię pogłaszczę, bo się dobrze spisałeś. No a teraz co? To przepchnijmy, ale gdzie? Mogę? Nie, nie mogę, dobra.
Łupsik. To będzie ciekawe. Tamtędy nie mogę przejść, mogę tam wejść do środka za to. To mogę ze sobą zabrać. Wydaje mi się, <clears throat> że to będzie taka jakby osłona. Odłóż to. To również mogę. Aha, ja stąd mogę te kukły podnosić. Dobra, wyjdźmy stąd. Wydaje mi się, że to będzie taka osłona, słuchajcie. Wydaje mi się również, że to będzie opuszczało się na dół i do góry. Dobra, więc to przepchnijmy. Nie wiem za bardzo, czy ja to drzewo muszę tu przepchać. Nie, dobra. Olać to. Idziemy na górę. Tam jeszcze nie chcę za bardzo wchodzić. Co to zrobi? Zmieni kierunek. Okej. Zmieniłem kierunek. A tu jest ciekawostka. Muszę tego kolesia jakoś tam, jakby to powiedzieć, zaczadzić. Zaczadzić? Chyba tak. Dobra, tu się nie da przejść, czyli pozostaje mi ten motyw z tą kukłą. Czyli wydaje mi się, że on musi mi podpalić tą kukłę i muszę ją przenieść palącą się pod ten piec. Co będzie dosyć ciekawe, bo nie mam pojęcia, jak to się może skończyć. No ale dobra. W każdym razie mam taki pomysł. Zaraz zobaczymy, czy trafny. Szarik... Aha, bez sensu Szarik tego nie może opuścić. Podnieś to. Nie chcę podpowiedzi, chcę sobie sam z tym poradzić. Podpowiedzi są dać od. Dobra, bierzmy to, dajmy to tutaj i zobaczymy, czy o to chodziło. Na dół. Nie, chyba nie o to chodziło. Szarik może to natomiast wejść. No psami chyba nie podpalisz. Ale Szarik teraz tam nie wejdzie. Aha, o, rozumiem. Dobra, chyba mam pomysł, jak to rozegrać, słuchajcie. Weźmiemy sobie to i to podpalimy i przeciągniemy. Wydaje mi się, że to chyba zda egzamin. Dobra, Szarik, chodź tutaj jeszcze na chwilę. Nie, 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 zostaw to, zostaw to, Emil! To na razie pociągnij. Aha. To dupa, jeżeli chodzi o to, bo to blokowało chyba spadek. Dobra. Teraz to zepchnijmy na dół. Dobrze. Szarik, przestań już tak marudzić.
Dobra, a teraz chodź tutaj, żeby cię pan nie podpalił. Jeszcze chodź tu. I na górę. Zobaczymy, czy o to chodziło. Nie. Nie o to chodziło, ale może da się do tego zamontować kukłę. Zobaczmy, jeżeli coś, to skorzystam z podpowiedzi. O ile one będą trafne. Zobaczmy, czy ja do tego mogę zamontować kukłę. Albo nie muszę zamontować kukły, może to po prostu być obok. Zobaczmy. I o to chodziło. Jestem genialny! Mua. Wszystko cycuś. No to teraz przeciągnijmy to tutaj, zaczadzimy tego kolesia i zobaczymy, jak się tutaj sprawa potoczy. O ile o to chodziło. Ale wydaje mi się, że o to chodziło. O właśnie, pięknie. Koleś, umierasz. No a Freddi cieszy się i może iść dalej. Także okej, tutaj wszystko ładnie poszło bezproblemowo. Lecimy dalej. Freddi jest w tym miejscu. Dobra, chodź tutaj, piesku. <clears throat> Ty będziesz takim moim przełącznikiem. Bo teraz dzięki temu steruję Freddym. Idziesz po dynamit. Teraz mi go daj. No ale daj go. Dobry pies. I co teraz? O. No i pięknie. Dobra, nie wiem niestety co z Emilem. Dobra, ty zejdziesz tam. A co z Emilem? Olać Emila. Może za chwilę sam przyjdzie. Chociaż nie wiem, nie jestem tego pewien na 100%. Zobaczymy za chwilę. Może pies odciągnie jego uwagę. Nie musiałeś nawet, piesku, się ruszyć. Tu nic nie ma, pusto. Ja teraz lepiej tu się schowam. Tu pusto. Tu pusto, na górę. No nie mamy innego wyjścia. Oho. Emil. Znajdźka. Ale Emil się przyda niestety. To kiepsko. Musimy po niego wracać, tak mi się wydaje. Tylko jak ja mam go stamtąd wyciągnąć niby? Może dynamitem? Piesku, gdzie ty żeś polazł? Wiesz, on tam został, naprawdę, naprawdę. Sam nie pójdziesz na górę. Chodź tu. No, ale przyda nam się przecież Emil, no nie możemy go tam zostawić. O ile on gdzieś nie polazł.
Ja go coś nie widzę tutaj na dole, słuchajcie. Trudno. Emila nie ma. Może przyjdzie za chwilę sam. Na razie nie mam pojęcia, jak to, co mam wykombinować, żeby Emil przyszedł, bo nie chcę go tam za bardzo... Jak ty żeś się tam znalazł do cholery jasnej? Dobra, olać was. Sam sobie poradzę. Jak coś, to zginę i wszystko się wyjaśni, że na przykład Emil się pojawi obok i pies się pojawi obok. Cichutko. O, piesek przyszedł, dobra. Przeszukajmy te szafeczki. Tu nic. Tu nic. Co to za wejście? Chyba pominąłem ciekawostkę, bo przejść tam z powrotem nie mogę. Dobra, piesku, ty przejdziesz sobie na drugą stronę. Ja wezmę dynamit. Co ten pies się tak... Aha, dalej nie przejdę. Ale. Pieseł, musisz wrócić. No to jest łatwe, jak to rozwiązać, to chyba wiem. Trzeba po prostu przerzucić dynamitem na drugą stronę. No i o to chodziło. A teraz, piesku, idź tamtędy. No ja muszę dołem przejść. Ale drzwi otwarte. No w każdym razie mnie zastanawia sprawa Emila. Dlaczego go kurde nie ma? Ponowne zapisywanie. No i muszę teraz iść niestety tam. O cholera, o cholera, o cholera. Na szczęście to mi nic nie zrobi. Oj, się zabiłem ładnie. Albo i nie. Tu mam dynamit. Będę musiał chyba podrzucić pod te drzwi ten dynamit. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo nie. Nie pod te. Pod tamte. Poczekajmy chwilę. Rzucaj! Kurde, no nie wierzę, było tak blisko, so close. Nie wiem, czy ja dorzucę, ale raczej nie. Coś tam niby wybuchło. Dobrze, udało się. Drzwi otwarte. No i co on mi daje ten drugi dynamit niby? Dobra, pies tutaj niby da radę. Dobra, musimy wybaczyć za tą przerwę. W każdym razie pies mi tu podpalił, tak jakby... Podpalił. Pies użył tego dźwigu, żeby uruchomić to na górze, takie co się pali. Ale musisz mi trzymać ten poziom, ponieważ ja muszę niestety tam wrzucić. Właśnie tu. Nie wiem, czy da radę? Dało radę. No to pięknie.
I o to chodziło. Nasz baron jest już na wyciągnięcie ręki. No jednak nie. Się wydaje, czy kurde... Nie, myślałem, że Emil jakimś cudem tutaj przyszedł, ale jednak nie. No trudno, muszę go zostawić. <clears throat> Wejdźmy na górę, coś mi podejrzanie wyglądają te schodki. Znaczy ta drabinka. Wow, nie ma tu żadnej ciekawostki? Serio? Dałem sobie rękę uciąć, że coś tu powinno być. Ale nie ma. To lecimy dalej w prawo. Idziesz na dół. Ja w ogóle zobaczę te podpowiedzi tak... Aha, nie ma. No dobra. Byłem ciekaw, co tam było w tych podpowiedziach. To będzie ciekawe. Mhm, dupa. Jak ja to tutaj umieściłem, to ja nie wiem. W każdym razie trzeba to jakoś podpalić. I chyba wiem już jak. Ale trzeba stąd spieprzać. No w taki sposób tego nie podpalę. Musimy poczekać, aż to będzie trochę wyżej. W sensie, no, to będzie wyżej po prostu. Poczekamy chwilę. Dałem radę to podpalić? To nie. Dobrze, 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 dobrze. Niech to wybuchnie. Jednego się pozbyłem. Czas na drugie, ale niestety jeszcze nie wyjdę na górę. Pieseł, jakie masz szczęście, że ci nic tutaj. Ty może... Jezus. Jak on niby poszedł po ten dynamit, to ja nie mam pojęcia. Rzućmy. Aha, czyli chyba dwie rzeczy tu musimy jeszcze wysadzić, słuchajcie. Albo i nie. Obczajmy, co tutaj chodzi, o co tutaj chodzi. Pies może skorzystać z tej dziury i uruchomić to. Uruchomić. Właściwie to on mi to tylko opuścił. Dzięki czemu w sumie opuścił, podniósł właściwie. Dzięki czemu mam dostęp do rzucenia tam. Ale nie wiem, czy w taki sposób tego nie trzeba było przypadkiem zrobić, bo tak to raczej chyba nie dorzucę. Musiałem sprawdzić, no musiałem. Wiedziałem, że to nie da rady, ale musiałem sprawdzić. Genius. Naprawdę jestem idiotą, no po co ja to robiłem? To musi być na dole, żebym ja mógł tam dorzucić. Muszę to jakoś tak przerzucić, o. Spróbujmy trzymać w taki sposób. Zobaczymy, czy da radę. No, podpal się, podpal. Da radę? No da radę, tylko że ja tego nie podpaliłem, no. Bez jaj. Chyba bierzmy, zdążymy to jeszcze podpalić. Szybko, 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 Freddi. Wierzę w ciebie. No, podpalaj. No. Pięknie. No i droga wolna, droga wolna. Bierzemy dynamit na wszelki wypadek. Zawsze się coś w kieszeni przyda. Baron uciekł. No cóż.
Nic tu nie ma? Raczej nie. Pieseł już na mnie czeka. Tutaj... Dobra, masz dynamit. Wchodzimy. Gonimy barona. Aha, no dobra, przyłączył się do nas ojciec Anny. Głupio, że Emila nigdzie nie ma, to mnie dziwi. Aha, muszę uciekać. No dobra. Ja nie wiem, czy to nie będzie żadnych... Dobra, zamknijmy tą bramę. O Boże. O! Jest i Emil. No w samą porę, żeś się obudził, naprawdę. Emil będzie miał troszkę kawałka do przejścia, niestety. Troszkę sporo tego kawałka do przejścia. Pamiętam, że coś tu było dla Emila. Więc skuszę się pokopać w tamtym miejscu. Dobra. A ja musiał jeszcze tam wejść, na górę. Nie mogę. Cholera, co jak tam się wchodzi zaraz? Aha, chyba nie wejdę tam. <clears throat> A może wejdę, ale nie wiem, może później. Nie wiem, zobaczymy, idziemy na razie w prawo. <clears throat> Powiem wam, że widoczki są ładne. Przyznaję, bardzo ładny klimacik, ale troszeczkę niezbyt dobra atmosfera. Klimat jest. Tylko że szkoda, że nam za chwilę zabiją Freddiego. Tu jest znajdźka w ogóle. Ominąłem jedną. No trudno. Wiadomo, wszystkiego znaleźć nie mogłem. Wow, już jestem tak blisko? To chyba będzie prostsze niż myślę. Ten dynamit tam w ogóle lewituje. Zaraz, zobaczymy, co to zmieni. Aha, ja się mogę dzięki temu tak jakby trochę opuścić chyba. Zaraz, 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 o co to chodzi? Chyba nie o to. Ale na przykład jakbym zrzucił na tą skrzynię, o ile mi się to uda, no to spadnie z tej skrzyni, nie mam szans, żebym w to rzucić. Bo to będzie spadać cały czas. Nie, jednak rzuciłem. No dobra, i opuśćmy to na dół. Ale to mi nic nie da.
Co ta skrzynia w ogóle zmienia? Czy ona mi daje tak jakby sposób odbicia od... Chyba tak. Chyba to mi daje sposób odbicia. O właśnie, o to mi chodziło. Chyba teraz przegrałem, bo mi to trochę za długo zajęło. Ale wiemy, jak to rozwiązać. Ta skrzynka daje mi sposób odbicia tego dynamitu, dzięki czemu baron tak jakby, no nie ma z nami szans. <clears throat> No come on, come on, bo zaraz mi ich znowu zabije. Dobra, bierzemy dynamit. Szybko na górę wciągamy tą skrzynkę. Czekamy, aż ten ogień, jak... Czemu ten ogień się tu nie pojawił? Cholera, on musi chyba jeszcze raz uderzyć. Albo i nie. Czemu ten ogień się cholera nie pojawił? O właśnie, teraz będziemy mieli ogień. Dobra, trochę mi to zajęło, ale spokojnie. Odbijemy teraz. No i nasz... O kurde, Jezus, nie spodziewałem się tego. Jeszcze raz. Szybko, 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 dynamicie. I wygraliśmy. Szybko, szybko, bo zaraz nam te drzwi rozwali. Dawaj, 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 dynamicie. Co, on nie wybuchł? Zaraz, weźmy podpowiedzi. No, dziękuję bardzo. W idealną porę. Dobra, jeszcze raz. Szybko, bo mi się tam przedostanie za chwilę. Jeszcze... Aj, przedostał się, no cholera. O Boże święty. Może ja muszę tam dwa razy rzucić. Zaraz zobaczymy zresztą. Albo do przodu i do tyłu. Ale to będzie za ciężkie, przecież ja nie dam rady tego tak rzucić. Bo niby jak. Dobra, najpierw tą skrzynię sobie przesuniemy. W tych podpowiedziach jest coś... Nie, nic nie ma nowego. A teraz na dół. Dam radę, zdążę? Raczej nie zdążyłem, dobra. Teraz się powinno... Nie powinno się udać, bo oczywiście nie trafiłem. Teraz też również nie trafiłem. Ale co to zmienia? Przecież to nic nowego. Teraz powinno się udać. Jeszcze jedno tak na... Może zdążę. Chociaż wątpię. Wątpię. Dobra, jedno niby wybuchło. Rzućmy jeszcze jedno. I rzućmy jeszcze jedno. Rzucę tego w ciul. Wow. Wow. Jest dobrze. Jest, udało się.
Despite the fort's partial destruction, the Germans held their position. The mission was a failure.
My darling, war has taken away a very dear friend. He was like a brother to me, and his death affects me much more than I could imagine. In happier news, Karl is safe from the trenches, and his condition improves steadily. I'll go and see him on my next leave. And what about you? How are you? Are things in Saint Mihiel any better?
Karl discovered things were not, in fact, any better. According to Marie's last letter, his son had fallen gravely ill. Karl had come to a decision. This war would never end. He had to escape.
O kurde, nie wiem w sumie za bardzo, o co chodziło Emilowi, czy chodziło o Freddiego, czy chodziło o Szarika. Albo może obydwóch. W każdym razie teraz Karl podjął decyzję o ucieczce z obozu. Więc cóż, no my się widzimy, słuchajcie, w następnym... O, Anna. My się, ludziska, widzimy w następnym odcinku, no. Cóż, naprawdę gra jest świetna, coraz bardziej mnie to wciąga, tylko szkoda mi, kurde, tego, co się tam stało w tym forcie. Dobra, ludziska, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, w opisie macie kanał Lenki, zapasowy kanał GRM Radio. Jeśli się podobało, to oczywiście zostaw komentarz, zostaw ocenę. Jeśli słyszysz mnie pierwszy raz, to zasubskrybuj. Także dziękuję za oglądanie, cześć, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie!